Cześć, witam Was na moim kanale i dzisiaj chciałem pomówić o fragmentofuzji, którą dzisiaj mamy. Jest ten champion już w grze, znamy jego mnożniki, wiemy, jak mocno uderza. W filmie, którym mówiłem o tym, yy, że będzie ta fragmentofuzja, powiedziałem, że żeby on był przyzwoity, żeby warto go było robić, to musiałby uderzać przynajmniej tak mocno jak Magnar. Także dzisiaj zobaczymy, czy rzeczywiście uderza mocno jak Magnar, może, a może mocniej uderza, albo mniej. Zobaczymy. W każdym razie, wczoraj wystartowała e, fragmentofuzja i przejdźmy może najpierw do rozpiski. To jest rozpiska tego wszystkiego, także już widzimy, że przy tej fuzji dużo mniej rzeczy jest do robienia. Generalnie jest sto czterdzieści fragmentów do zdobycia, ale pamiętajcie, dwadzieścia z tych fragmentów jest do zdobycia w dodatkowych punktach za pierwsze lub drugie miejsce w turnieju. Także od razu je skreślajcie, nie bierzcie tego pod uwagę. To jest taka rezerwa. Więc zostaje nam sto dwadzieścia. No i problem w tym, że dwadzieścia pięć jest do zdobycia w Summon Rush Event, czyli trzeba albo zdobyć pięć fragmentów w Summon Rush Event, robiąc wszystko inne, albo postarać się o jakieś pięć dodatkowych. Także no najłatwiej będzie otwierać trochę shardów, ale czy radziłbym otwierać shardy, żeby go zdobyć? Szczerze to nie, nie radziłbym, chyba że macie zielone. Zaraz zobaczymy, ile punktów trzeba zdobyć, bo Summon Rush już trwa. No ale poza tym, poza tymi pięcioma dodatkowymi, no to wszędzie bez problemu można te fragmenty zdobyć. Dobra, przejdźmy do gry i zobaczmy, jak wygląda Summon Rush, jakie tutaj mamy progi. No i widzimy tysiąc sześćset, e, <laughs> no trochę dużo, tysiąc sześćset na pierwsze dziesięć, to albo tysiąc sześćset zielonych, no nie jest tak źle, no ale widziałbym, jeżeli to jest epic, widziałbym to bardziej w granicach tysiąca, u, mikrofon sobie poprawię, tysiąca punktów niż tysiąca sześciuset. Do niedawna legendy mieliśmy pierwszy próg na legendy taki. No więc jeżeli jesteście to w stanie zrobić bez używania jakichś dobrych shardów, no to można, można się o niego postarać. E, tutaj Dungeon Divers jutro będzie. Spójrzmy jeszcze na... E, tutaj mamy Champion Training. cztery tysiące i tysiąc osiemset. No nie, nie są to najniższe progi. Tutaj dwa tysiące dwieście to chyba w ogóle normalnie wygląda tak jak przy legendzie. Także w progach nie widzę zbytniej, nie widzę zbytniej różnicy. No ale przyjrzyjmy się teraz temu czempionowi. Zobaczmy, jakie ma staty, jakie ma mnożniki. On jest. I tu jest Nogoryo.
tysiąc, prawie tysiąc siedemset H P, ok. No, atak nie jest jakiś super wysoki, poniżej tysiąca czterystu, słaby defense. Średnia, średnia szybkość, tutaj spójrzmy. Atakuje jednego przeciwnika dwa razy. E, jeżeli ma na sobie Increase Attack, to uderza jeszcze trzeci raz i dwadzieścia procent szans na Block Active Skills. Niestety nie możemy zwiększyć e, szans na to. No trochę słabo. Na dwa atakuje jednego przeciwnika, mamy tu block buffs na dwie tury. Jeżeli jest pod wpływem Increase Attack, to kradnie buffy, które są na celu, trzy tury cooldownu. No i na koniec Faster Than the Eye. Atakuje wszystkich i obniża cooldown tego skilla o jedną turę, kiedy jest pod wpływem Increase Attack. pięć tur cooldownu, możemy do czterech tur skrócić ten cooldown i dwadzieścia procent więcej obrażeń dostać. No i na koniec mamy Passive Murderer's Lust, gdzie wrzuca na siebie duży Increase Attack na dwie tury, kiedy H P przeciwnika spadnie poniżej trzydziestu procent i tego buffa nie można usunąć. No i tak jak mówiłem e, w filmie, kiedy e, pokazała się informacja o tej fragmentu fuzji, że ten pasyw jest kompletnie bez sensu u niego, ponieważ on na siebie wrzuci Increase Attack wtedy, kiedy przeciwnicy będą już prawie martwi. A my potrzebujemy na nim, jako nukerze, Increase Attack, żeby doprowadzić do tej śmierci. Więc tak czy inaczej musimy mieć kogoś na arenie, kto wrzuci na nas Increase Attack przed jego uderzeniem. Inaczej e, stracimy dużo obrażeń. Zatem tak on wygląda. No i teraz przejdźmy do tego, e, jakie on ma mnożniki. Powiem Wam, że tutaj jest całkiem nieźle. E, jestem na stronie Hellhadesa. Tutaj możecie sobie sprawdzać czempionów, jakie mają mnożniki, oceny Hellhadesa i jego teamu. Także widzicie, że najlepiej go ocenili na arenie jako nukera. No i też Fire Knight tutaj się przyda ze względu na trzy ataki e, na A jeden przy Increase Attack. No ale spójrzmy na jego, na jego mnożniki. Na A jeden to jest jeden przecinek dwa. To jest to klasyfikowane jako silne uderzenie. jeden przecinek dwa, ale tu jest przy założeniu, że uderzy trzy razy. E, jeszcze dla wyjaśnienia, tutaj mamy ocenę Godlike. Godlike to jest pierwsze piętnaście procent. piętnaście procent najmocniejszych uderzeń. Strong to jest od piętnastu do pięćdziesięciu. Także to jest w tym przedziale między piętnaście a pięćdziesiąt procent. Potem mamy A dwa, pięć przecinek dwa mnożnik, również to jest mocne uderzenie. No i na koniec jego atak A O E, tutaj mamy cztery i pół mnożnik i jest to oceniane jako Godlike, czyli to jest w piętnastu procentach najmocniejszych ataków A O E w tej grze, czyli całkiem, czyli całkiem dobrze. No więc teraz zobaczmy, jak to wypada na tle innych.
Tutaj o, przeniosę się na tą stronę, żeby nie zasłaniać. I tutaj akurat tutaj wykorzystałem screenshot z tego, z obliczeń, które zrobił Safira właśnie z H H, H H Gaming. Niestety nie zaktualizowali jeszcze listy na, na ich stronie, więc nie mogłem tam z tego skorzystać, więc pozwoliłem sobie wykorzystać to. No i tutaj mamy zestawienie kilku e, najmocniejszych nukerów, takich, którzy są w mecie. Mamy Nogoryo i mamy kilku, kilku innych. Także widzimy, Hephraak tutaj jest najmocniejszy z tych wybranych. Tutaj mamy e, Booked General Damage, czyli po wyksiążkowaniu generalne obrażenia. A tutaj mamy wyksiążkowane obrażenia na arenie. To się różni masterkami. E, to, co właśnie na H H Gaming fajnie robią, że obliczają obrażenia pod pewne obszary, nie, nie zawieszają tego w próżni, także tutaj mamy inne masterki. Także spójrzmy sobie na e, ten generalne obrażenia. No i tutaj mamy Magnara i zaraz po nim Nogoryo. Jak widzimy, e, Magnar ma osiemnaście tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt cztery, a bardzo blisko jest Nogoryo osiemnaście tysięcy sześćset dwadzieścia osiem, czyli wychodzi na to, że on jest naprawdę mocnym, jednym z, no chyba drugim najmocniejszym nukerem, jeśli chodzi, e, jeśli chodzi o, e, o epiki. Na arenie też są bardzo blisko. To jest porównanie tak A dwa Magnara i to jest przy założeniu, że dwa razy uderza. I tutaj nieco mniej mamy uderzenie Nogoryo. Poniżej widzimy Skull Crown. Tutaj jest jej, e, jej A dwa. Jest słabsze. Jej A jeden jest, tutaj byłoby jeszcze na dole, jest jeszcze słabsze. Później mamy Nogdara, który też widzimy jest słabszy. Hurndig, oba jego uderzenia słabsze. Genbo, popularny nuker wśród, wśród, um, wśród yy, epików. Też jest tutaj, już mamy ile? Prawie dwa tysiące różnicy yy, między jednym a drugim. No i potem mamy Elhain. Elhain ma najmocniejsze A O E z, ze startowych. Kael ma troszeczkę, tylko troszeczkę, ale jednak słabsze. Także mamy tutaj porównanie też właśnie z nukerami, tymi czempionami startowymi. Także jak widzimy, wyraźnie mocniej uderza. No i zaraz po Magnarze jest drugim najmocniejszym nukerem wśród, wśród epików. Także myślę, że w takiej roli jak najbardziej się może spisywać. Oczywiście nie jest to czempion, który będzie przydatny dla kogoś w endgame'ie. Takie osoby już mają tych właśnie czempionów jak Hephraak, Trunda. No tutaj na tej liście brakuje jeszcze Lioriusa. Mamy tu Itosa, Astralona. Tak, także na tym etapie gry są już zdecydowanie, e, mamy już zdecydowanie mocniejszych nukerów, ale jeżeli albo jesteście jeszcze we wczesnym etapie gry, nie macie jeszcze jakiegoś fajnego meta nukera, to możecie się o niego postarać. Nie powinno to być, ta fragmentofuzja nie powinna być trudna. Jedynym problemem jest właśnie te pięć fragmentów, które trzeba zdobyć z otwierania shardów albo zdobyć pierwsze lub drugie miejsce w jednym z, w jednym z turniejów. Co jest do zrobienia? No jeżeli macie dużo zielonych, jeżeli ich oszczędzacie, to te tysiąc sześćset powinniście bez problemu zrobić. No i możecie mieć całkiem przyzwoitego nukera. Z drugiej strony, znaczy z drugiej strony, w drugim wypadku, jeżeli potrzebujecie obrażeń, nie macie żadnego fajnego nukera na Faction Wars i tam wam brakuje obrażeń, no to też możecie się o niego postarać. Nie powinien to być jakiś szczególny wysiłek, szczególne obciążenie, jeśli chodzi o, o zasoby. Zatem tak wygląda ta fragmentofuzja. Czempion generalnie na początku wyglądał dosyć słabo po, po zobaczeniu tych e, jego mnożników i tego, jak wypada w obrażeniach na, na tle innych czempionów. To moja opinia o nim się, e, się podniosła. Wygląda na dobrego nukera. E, no więc jeżeli ktoś takiego potrzebuje, macie okazję takiego czempiona zdobyć. No a z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Mówi do Was Samael. Cześć!